Dzień dobry kochani, dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia haulu zakupowego z Lego oczywiście. <laughs> Haulu zakupowego, czyli pokażę Wam rzeczy, które kupiliśmy jakiś czas temu w Londynie. W Londynie jest ponoć, tak wyczytałam, od niedawna, znaczy to znaczy od niedawna, prawie od 2 lat, największy w Europie sklep Lego. Czy tak naprawdę jest? Pewnie każdy musi ocenić sam, czy to naprawdę największy sklep Europy. W każdym razie jest tam co oglądać. Same dekoracje naprawdę są mega. Warto odwiedzić ten sklep. Jeśli będziecie mieli okazję być w Londynie, to zajrzyjcie tam koniecznie. I teraz Wam pokażę, co kupiliśmy w tym sklepie. Ciekawe rzeczy, niektóre może Was zainteresują. Zobaczymy, jaka będzie oglądalność. Jeśli spodobają Wam się takie filmy, to będziemy je nakręcać częściej. Więc zaczynamy od tej serii tutaj, która jest od niedawna dostępna na rynku. Ten statek kosmiczny, już go zbudowaliśmy, on stoi tam w rogu. Ale tutaj mamy jeszcze więcej rzeczy, które nie wszystkie są zbudowane, dlatego pomyślałam, że dopiero jak zbudujemy wszystkie rzeczy, to wtedy po prostu pokażę Wam tą całą serię, jak ona wygląda i nakręcimy po prostu osobny odcinek z tą tematyką z tej serii. W każdym razie ten statek kosmiczny, on tam z tyłu, ten duży stoi, możecie go stąd zobaczyć, spróbuję Wam troszkę go przybliżyć. I ten mniejszy, który też już zbudowaliśmy. To było wszystko w tych dwóch zestawach, większym i średnim, w tym, nie, w większym i mniejszym, w tym i w tym. To były te dwie rzeczy, te już zbudowaliśmy. Natomiast zostało nam do zbudowania jeszcze został nam ten set. Także jak będziemy mieli wszystko gotowe, to wtedy po prostu nakręcę osobny odcinek, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda po zbudowaniu. Kolejną rzecz, którą kupiliśmy, właściwie ja ją wybrałam, to były takie foremki do robienia różnych ciastek. O, tu może Wam pokażę z bliska, jakie pomysły. Także jeśli <laughs> będziecie szukać jakichś pomysłów na imprezę urodzinową na przykład, to, bo ja właściwie z tą myślą kupiłam te foremki, to myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. I również ze względu właśnie na imprezę urodzinową kupiłam coś takiego. To są teoretycznie takie jakby foremki na lód, ale myślę, że można je też Że można je też zastosować jako foremkę do zrobienia galaretki na przykład. Galaretki w takiej formie Lego, klocka Lego. Także to też bardzo fajna sprawa. Z kolejnych takich <laughs> akcesoriów Lego to zdecydowaliśmy na kupno takiej maski. W sumie tak dla jaj <laughs> kupiliśmy tą maskę. Ona ma tutaj takie przezroczyste te oczy z taką przezroczystą siateczką, żeby można cokolwiek widzieć, mając tą maskę na twarzy. Ale myślę, że w sumie jak potrzebujecie fajnej dekoracji, bo myśmy kupili ją w sumie dla jaj, dla dekoracji tutaj, żeby mieć w pokoju, to nie jest niezbędnik, ale fajnie to wygląda. Na pewno coś oryginalnego. Kolejna sprawa, kupiliśmy takie trzy zestawy Lego Extra i tutaj od razu Wam pokażę, co tutaj było w tych zestawach. Ten pierwszy zestaw to były rośliny, które wykorzystałam między innymi w naszym parku, który jeszcze jest niestety biednie <laughs> jeszcze wygląda. Trochę nam brakuje jeszcze roślin. Fajnie by było znaleźć jakieś fajne rośliny w internecie, jakieś coś wyjątkowego. Jak macie jakieś strony internetowe lub wiecie, gdzie można kupić jakieś fajne drzewa, fajne rośliny, coś wyjątkowego do naszego parku, który chcielibyśmy też powiększyć, to dajcie znać. Kolejna seria to była ta seria z rowerami. I tutaj były tak, dwa rowery, koszyczek, parasolka, stojaki na rowery i deskorolka. I to jest tak, parasolkę ma ten pan tutaj, <laughs> jak widać. Trzyma tą parasolkę, natomiast ten zestaw zawierał tutaj stojaki na rowery, koszyczek, list, co jest moją ostrością nie za bardzo, te dwa rowery i tą deskorolkę i taki hełm. Tej figurki nie zawierał ten zestaw. I kolejny zestaw to był ten. I to były, trochę światło tu pada, to były takie światła i śmietnik, taki no, śmietnik uliczny, że tak powiem, i taka to się chyba na to mówi taczka. I do zamiatania miotła. Tu były jeszcze takie dwie mniejsze rzeczy, ale nie wiem <laughs> za bardzo, gdzie mój syn je schował. W każdym razie te światła wyglądają tak. Taczka, banan, miotła. Nie wiem, czy ją dobrze widać, jak ona wygląda. Z tą ostrością to tak nie za bardzo. I ten śmietnik.
Tak wygląda. I w środku w tym śmietniku kości. I tak, i co jeszcze kupiliśmy? Aha. Kupiliśmy jeszcze taki zegar budzik z Lego Ninjago, z Lloydem. Ten budzik akurat pamiętam kosztował 25 funtów, czyli około ilu? 100 zł. Coś około 100 zł, może troszkę więcej niż 100 zł. Ale jeszcze go nie rozpakowaliśmy. Aha, i jeszcze jedna sprawa, jeśli zakupiło się za przynajmniej 85 funtów, to dostało się taki oto jeszcze zestaw w prezencie. I ten zestaw też Wam pokażę, bo mam już go tam już jest zbudowany, słuchajcie. Znowu coś z ostrością, ale to Wam pokażę, jak będę Wam pokazywała no całe to wesołe miasteczko tam z Lego Friends. Także mam nadzieję, że mimo tego, że ostrość w tym odcinku nie za bardzo, chyba będę musiała zmienić <laughs> sprzęt do nagrywania, to podoba Wam się taki haul zakupowy z Lego i mam nadzieję, że będziecie też subskrybować nasz kanał i żebyśmy mogli się rozwijać i nagrywać dla Was fajne filmy o Lego i o naszym mieście, które cały czas tutaj rozwijamy. I znowu coś z tą moją ostrością. O! Mam nadzieję, że subskrybując nas, będziecie wspierać nas w nagrywaniu kolejnych fajnych dla Was odcinków. To pozdrawiam Was serdecznie i miłego oglądania.